Kochani, no to witam Was jeszcze raz przeserdecznie. Już jesteśmy na sali, zobaczcie, już się zaczęło dziać. Pojawili się pierwsi zawodnicy, kochani, KS Talent Bolesławiec, FC Yellow, nasze kaczuchy. Tam Gwarek już przed odprawą, za chwileczkę rozpoczną pierwszy mecz. Gromadka tutaj, kochani, z trenerem Mateuszem. Siema załoga, dzień dobry, witam Was serdecznie. Pierwsi kibice, natomiast przypominam, że dzisiaj jesteśmy w nieoficjalnym otwarciu imprezy. Jutro będzie tutaj się naprawdę działo, będzie pełne 14 drużyn. Dzisiaj mamy ich na razie 4, za momencik dołączy piąta Futbol Akademii Bolesławiec. Będziemy rozgrywać za sekundkę pierwsze zawody, także fan klub Yellow, witam serdecznie. Słuchajcie, nie widzą, nie widzą, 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 siema, dzień dobry. Mariusz jako rozjemca meczowy dzisiaj, przypominam, od jutro będzie z nami Dominika z koleżanką, będą sędziować całym zawodom, natomiast w tej chwili, słuchajcie, trwa rozmowa meczowa, nie będziemy im przeszkadzać, nie będziemy dokuczać, oni się skupiają przed pierwszym meczem, przyjechali dzisiaj do nas w gościnę, będą z nami do niedzieli. Przypominam, że jest piątek, drugi lutego. Natomiast 3, 4 będziemy mieć tutaj no naprawdę bardzo dużo ludzi, będzie się bardzo mocno działo. Natomiast zobaczcie, kochani, mamy przepiękny szalik, Klub Piłkarski Gwarek Wałbrzych, GKS Gromadka, Gryfów Śląski, Futbol Akademii Bolesławiec, KS Talent Polska, Zagłębie Lubin, kochani, to wszystko. Yellow, tutaj nasza flaga, nasi sponsorzy, kochani, z Vita Sport, Speed, Polish Soccer Skill, kochani, no troszkę banery cierpią, ale no to jest piła, także w tym momencie kopiemy, ta piła gdzieś tutaj wpada nam na te banery. Bądźmy dobrej myśli, że spokojnie dotrwają do końca z nami, kochani. Natomiast sponsorem jeszcze raz z całego serca wszystkim dziękujemy. Jeszcze niejednokrotnie będę dziękował za pomoc w tym naszym naprawdę wielkim i wspaniałym, kochani, święcie. Natomiast za kilka chwil będę chciał przeprowadzić, kochani, relację live z pierwszego gwizdka z dzisiejszej imprezy. Dlatego w tej chwili, kochani, pozwolę sobie odpalić razem z wami YouTube. Mam specjalny drugi telefon, gdzie za kilka chwil wystartuje, czekajcie, gdzie wystartuje relacja YouTube. Natomiast wy popatrzcie chwileczkę, sala, musicie przyznać, jest naprawdę świetna, wspaniała. Ja jestem pod jej ogromnym, ale to ogromnym wrażeniem, kochani. Także pomalutku Gwarek się zbiera, kochani, do pierwszego. Czekajcie chwileczkę, do pierwszego gwizdka, a my za kilka chwil zaczniemy. A i mi się tutaj coś kręci. Zaczniemy pierwszy gwizdek naszej imprezy. Zaraz do Was wracam. Halo, halo, kochani, no witam Was z Gromadki. Obrócę w tej chwili baner, dlatego że zobaczcie, w pięknej koszulce, z pięknym logo, na tle wspaniałych, kochani, tutaj, <laughs> na tle wspaniałych, jak?
Przemek! Przemek! Daj halówkę! Halówkę daj! Halówką gramy! Łukaszek, halówką gramy! Słuchajcie, gramy piłką halową. Witam Was przeserdecznie, kochani. Jesteście świadkami pierwszego gwizdka 100K Cup. Zobaczcie w tej chwili, Mariusz rozpoczęła Gromadka. Witam serdecznie, kochani. 9:55 tablica wystartowała. Pierwsze 10 minut pojedynku, kochani. Gospodarz, czyli Gromadka, jak przystało na gospodarza, rozgrywa pierwsze zawody, kochani, z Gwarkiem. Gwarek z Wałbrzycha, kochani, dociera do nas dzisiaj, przypominam. Także są z nami przez pełne 3 dni. Świetnie, fajne panowanie na piłce. Dobrze to wygląda. Natomiast, kochani, przypominam tym z was, którzy nie wiedzą, co się dzieje, z okazji 100 tysięcy subskrypcji robimy, kochani, piękną, wspaniałą pamiątkę. Turniej wielki w udziale 14 drużyn. 4 z nich już dzisiaj, 5 z nich już dzisiaj będzie grało swoje zawody. Wśród nich dzisiaj, kochani, gra Gromadka, gra Gwarek Wałbrzych, gra FC Yellow, KS Talent Bolesławiec, kochani, oraz Futbol Akademii Bolesławiec. Natomiast czekamy na pierwszą bramkę. Zobaczymy, kto tą bramkę, kochani, strzeli. Przypominam, że w tym turnieju będzie bardzo ważny strzelec, ale również asystent, dlatego że my, kochani, patrzcie, jest bramka w wykonaniu Gromadki. Gromadka prowadzi 1-0, strzelcem chyba chłopiec numer 7. Słuchajcie, no, czyli w tym momencie no, niegościnna ta nasza Gromadka. Rozpoczęli strzelanie od bramki numer 1. Natomiast słuchajcie, kochani, no uwaga, słuchajcie, myśmy wam obiecali, zobaczcie, kochani, ja troszkę robię pamiątki na stacjonarny, troszkę robię pamiątki na live, także obiecaliśmy, dlatego tak robimy. Natomiast ja chciałem jeszcze zrobić też live na Facebooku, ale już niestety brakuje mi, kochani, ręki. Dzisiaj dużo ludzi zaangażowanych w ten turniej, właśnie widzę, dotarł trener Krystian, także za momencik będziemy w komplecie. Przypominam, że dzisiaj po południu, piątek, rozpoczęliśmy piłkarski weekend. Słuchajcie, istne szaleństwo, naprawdę totalne szaleństwo, kochani. 91 spotkań, 18 godzin piłki nożnej, kochani. To jest sytuacja bez precedensu, nieczęsto spotykana, aby na hali rozegrać wśród 14 ekip, każdy z każdym. No, miał szansę chłopak z Wałbrzycha na wyrównanie pojedynku, natomiast no, zawsze w tym pierwszym meczu, pamiętajcie, troszkę tej śmiałości mniej, troszkę nogi jeszcze nie są takie oswojone, oni wysiedli dopiero, słuchajcie, z samochodu, z autobusu, z busa. Szacunek wielki dla nich. Natomiast mówię, za moimi plecami zobaczcie banery reklamowe wszystkich firm, które tutaj nam pomagają. Słuchajcie, troszkę chciałem poczytać. Czołem panie Sapku i reszta. Siema Sergent, witam serdecznie, Seba, dzień dobry. Witam was, kochani, natomiast nie skupiam się na komentarzach. Chcę tutaj zobaczyć, pobyć z wami przez ten pierwszy meczyk. Natomiast za momencik do pierwszego meczu przystąpią nasi chłopcy z KS Talent, przepraszam, z FC Yellow.
I ten mecz będziemy nagrywać stacjonarnie, słuchajcie, także za moment zobaczycie tam Gutka i całą resztę naszej brygady. Natomiast zobaczcie, ale świetnie zaasystował, piękna akcja, ale bramkarz, kochani, no nie dał się pokonać, natomiast za tą akcję chłopcy wielkie brawa, bardzo ładnie to tutaj zostało rozegrane. Słuchajcie, na łaskach trenerskich Mateusz i Łukasz, bardzo sympatyczni ludzie, jestem naprawdę szczęśliwy, kochani, i w ogóle jestem szczęściarzem, kochanie, że za boiska, za boiska auty, za boiska chłopcy. Maciek out. Słuchajcie, mamy restrykcyjne przepisy, aut idzie zza boiska, wprowadzamy do kolana, 5 sekund na wprowadzenie piłki. Słuchajcie, uwaga. Natomiast uwaga, patrzcie. No jest. Słuchajcie, te nasze lajfiki będą takie króciutkie dla was. O, zobaczcie, tam idzie mamcia teraz, którą serdecznie pozdrawiamy. Idzie też Artur, po weryfikacji następna drużyna. Za momencik do meczu przystąpią kolejne drużyny. No dzisiaj muszę wam powiedzieć, że to będzie troszeczkę takie rozciągnięte. Dzisiaj jesteśmy na rozruchu. To są nasze pierwsze chwile, kochani, w trakcie tego turnieju. Pierwsze meczyki, pierwszy rozruch, kochani. Także no... Dochodzimy do półmetka, wynik cały czas otwarty, 1-0, kochani, to jest dopiero, no ale go tu, kochani, ostro, ale w ramach przepisu. Natomiast mimo wszystko fair play i dobra zabawa, to cieszy, kochani, dlatego że no tak chcieliśmy bardzo, żeby tutaj to się odbywało. Oczywiście rywalizacja sportowa, kochani, ale pamiętamy, że to dla was, moi widzowie, to dla nas 100 tysięcy, kochani, subskrypcji i to takich subskrypcji, kochani, o które my nie prosimy. Jesteście z nami, to są rzeczy niesamowite. Za to przemega wielkie dzięki. To nie jest żaden banał, my naprawdę mamy najfajniejszą widownię na świecie, kochani, i to jest coś fajnego, no. Co mam wam powiedzieć? Cześć Patryczku, dzień dobry, pozdrawiam serdecznie. Ach, pachniało drugą bramką, słuchajcie. Gutek, dawaj, Gutek będzie grał dopiero meczyk za moment, słuchajcie, moi kochani widzowie, także w tej chwili to jest takie króciutkie wprowadzenie, chcemy wam pokazać, jak startuje ten nasz 100K Cup, jak to się świetnie, kochani, rozgrywa, jacy tu fajni, wspaniali ludzie, atmosfera naprawdę bardzo fajna, przyjacielska, pomimo tego, że oczywiście, kochani, no każdy tutaj przyjechał pokazać się z jak najlepszej strony, przyjechali chłopcy pograć, postrzelać, podryblować, dlatego w tej chwili, patrzcie, jest dwójkowa akcja, ale przeklepali chyba długo. No, obrońca zdążył. Słuchajcie, pachniało drugą bramką przed sekundkę. Natomiast, no dobry pojedynek.
Jak emocje? Super, kochani. Natomiast muszę wam powiedzieć, że mimo wszystko naprawdę świetnie się tutaj czuję i bawię i schodzi ze mnie to powietrze. Byłem naprawdę troszkę tak przed tym turniejem przestraszony, jak to się wszystko nam tutaj ułoży. Przypominam, że my nocujemy na terenie tej szkoły. My będziemy się tu bawić przez 3 dni. Nasz turniej jest naprawdę przemega wydarzeniem, nie tylko sportowym, ale również kulturalnym. Także, kochani, jak zakończy się ten meczyk, ja rozłączę nasz live. Będę chciał w tym momencie nagrywać nasz mecz z naszymi Yellow. Będę chciał zobaczyć, kochani, jak to się tam układa. Natomiast myślę, że według rozpiski my chyba będziemy grać drugi mecz. Wszystko jest dzisiaj już rozpisane. Jest 5 drużyn, każda zagra z każdą. Dzięki temu zyskamy około 100-120 minut w niedzielę na konkursy poprzeczek, kapek i gierek 1 na 1. To czas nie jest z gumy, kochani, natomiast my mamy tutaj naprawdę dużo atrakcji. Patrzcie, jest przechwyt i to chyba może być... Nie, jednak się nie udało. 3 minuty do końca. Świetny stykowy meczyk, cały czas 1-0. Uwaga. Jest cały czas, kochani, 1-0. Dobry meczyk. Słuchajcie, dzisiaj sędziujemy we własnym zakresie, w związku z tym, uwaga, patrzcie. Za momencik tym bardziej będę musiał się rozłączyć, żebyśmy obsadzili na kolejny mecz sędziowską obsadę. Od dnia jutrzejszego będą z nami profesjonalni sędziowie z licencjami PZPN-u, kochani, Dominika, którą serdecznie pozdrawiamy. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. I pusta bramka. Aj, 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 kochani, no była to szansa na wyrównanie meczu, niesamowita szansa. Nie trafił czysto chłopak, kochani, w piłkę. Słuchajcie, no wielkie zainteresowanie turniejem jak na pierwszy dzień, dlatego że przypominam, kochani, to dopiero początek. Jest wyrównanie, no proszę bardzo, mamy 1-1, kochani, na minutę 58 przed końcem meczu. Wraca Gwarek do gry, gratulujemy serdecznie. No, powiem wam szczerze, kochani, duże emocje u chłopców, <laughs> jak to Gutek mówił, jak na grzybach. Natomiast patrzcie, jak pięknie wygląda też flaga nasza FC Yellow oraz przepiękne szaliki, które z nami tutaj, kochani, dzisiaj są. Każda ekipa, która z nami gra dzisiaj, kochani, ma szalik, także klubowy tutaj z nami, także mamy szalik i KS Talent, i Football Academy, i Gwarka Wałbrzych, i z Gromadki. No, my jako Yellow, kochani, nie mamy szalika, ale wiecie, że Yellow to drużyna przyjaciół, także jak tam kaczuchy, no za momencik zobaczycie, jeżeli nie będzie relacji live tutaj, króciutko zapraszam was na Facebook, dobrze? Na Facebooku z naszej stronki 100K Cup króciutko pokażę nasz pierwszy meczyk, natomiast oczywiście mecz będzie również miał pełny zapis na tak zwanym stacjonarnym, naszym, kochani, zapisie, także w tej chwili uwaga, patrzcie, piękny, zacięty mecz, 50 sekund do końca, już pobędę z wami do końca tej transmisji, zobaczymy, czy komuś uda się przechylić szalę, kochani, na swoją korzyść, dlatego że mecz bardzo zacięty, jedni i drudzy, tak widzę, nie do końca z tego remisu tutaj są zadowoleni, każdy by chciał pełną pulę, natomiast no, będą pierwsze punkty u jednych i drugich, jeżeli się tak mecz zakończy. Natomiast zobaczcie, zobaczcie, jeszcze walczą, walczą, krótkie to wybicie, no 20 sekund, 20 sekund do końca, zobaczcie, dostaje dobrą piłkę chłopak sam na sam i... Ale bramkarz ratuje sytuację, kochani. Niesamowita sytuacja. Uchwyciliśmy pierwszy mecz, uchwyciliśmy pierwsze bramki i jeszcze... Ach, kochani, 4 sekundy, 3, 2. Gratulacje dla jednych i drugich, brawo. Piątki przybijamy, chłopcy, a was zapraszam, widzowie z live'a na Face'a. Dziękujemy, panie sędzio, bardzo dobre zawody, piąteczka. Dziękujemy, gratulujemy. Trenerze Łukaszu, gratulacje dla jednych i drugich. Pierwsze koty za płoty, mamy pierwsze punkty, super. Gratuluję, chłopcy. Gratulacje.
Zapraszam Futbol Akademii Bolesławiec, KS Talent Bolesławiec.
Słuchajcie, gratulacje trenerze, pierwsze koty za płoty, mamy pierwsze punkty, powodzenia. Kochani, słyszycie, do kolejnego meczu KS Talent się szykuje w tym momencie z Futbol Akademii. Będą potrzebne znaczniki. Znaczniki. Panie trenerze, znaczniki potrzebne, niebiescy na niebieskich. Masz? A są znaczniki. Trenerze Sapku, dawaj piątkę, pozdrawiam serdecznie, powodzenia i dobrej zabawy. Cześć chłopaki. Trenerze Krystian, dawaj tu piątkę, powodzenia i dobrej zabawy. Bawcie się dobrze. Co słyszałem, że trochę motoryzacja tam się przycięła, ale to nic, tak ma być. Problemy muszą być. Kochani, jeszcze raz dziękuję pięknie. Skróty z tych wszystkich historii zobaczycie na pewno. Przepraszam najmocniej, słuchajcie tego live'a. Zapomniałem, że nie wyłączyłem i oglądaliście podłogę. Także w tej chwili zobaczcie, sami nasi przyjaciele. KS Talent Bolesławiec to klub, w którym graliśmy. Futbol Akademii Bolesławiec to klub, w którym graliśmy. I gramy oczywiście i tu, i tu. Jak wiecie, my jesteśmy poza podziałami, także w tej chwili no tak to po prostu u nas wygląda. My troszkę mamy inny stosunek, kochani, do piłki nożnej. My trochę inaczej do tego podchodzimy, natomiast życzymy im powodzenia, życzymy dobrego meczu. Jest jakaś techniczna sprawa do załatwienia, biegnie mamcia do mnie, słuchaj. Tak, mamciu? Już wydajemy, no. Już wydajemy. Słuchajcie, kochani, muszę do organizacji uciekać, także jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, do zobaczenia.